Cześć! Dzisiaj porozmawiamy sobie o przydomowych oczyszczalniach ścieków, ich rodzajach, wadach, zaletach oraz to, czy są one dla każdego. Także nie przedłużając, zaczynajmy! Pamiętajcie jednak, żeby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. Dzięki temu będziecie na bieżąco z takimi materiałami, które pojawiają się w każdy czwartek oraz niedzielę. Zaczynamy więc od Mercedesa. Mercedesa wśród oczyszczalni, <laughs> oczywiście. Chodzi o oczyszczalnie wykorzystujące technologię złoża obrotowego. W dużym skrócie polega to na tym, że w środku oczyszczalni znajduje się jedno wielkie koło przypominające troszeczkę młyn, no i ono się kręci. Kręcąc się, zaczepiają się tam nieczystości i te nieczystości są napowietrzane. Dzięki temu bakterie mają czas, żeby te nieczystości troszeczkę podjeść, no i się wyprodukować. Tutaj oczywiście mówię o bakteriach. To jest oczywiście bardzo duże uproszczenie, ten mechanizm jest mega złożony, ale na pierwszy rzut oka tak to wygląda. Otwierając oczyszczalnię widzimy wielki młyn, który się obraca, no i na tym tak naprawdę cała zabawa się kończy. A właściwie zaczyna, ponieważ jest to jeden z pierwszych procesów. Następnie te oczyszczone odpady przelatują do kolejnych komór, no i finalnie trafiają do rozsączników, które mamy rozłożone po podwórku, albo do naszej studni chłonnej. Wszystko w zależności od warunków gruntowych, jakie panują u nas. No i to, na co dostaliśmy zgodę, bądź o co wnioskowaliśmy w pozwoleniu na budowę. Jeśli chodzi o ten rodzaj oczyszczalni, to mam dla Was bardzo dobrą wiadomość, ponieważ jest polski producent, firma Bioset. Dlaczego jest to dobre? No z tego względu, że musimy wspierać naszą polską gospodarkę. No, musimy to duże słowo, każdy robi co chce i na co ma ochotę. Ja natomiast jestem zdania, że pieniądze, które zostawimy u nas w kraju, ponownie wrócą do obiegu, no i dzięki temu nasza gospodarka będzie się rozwijać. Z tego względu zawsze będę promował firmy, które są polskie, no i wytwarzają produkty, które są naprawdę dobrej jakości. A tutaj, jeśli chodzi o firmę Bioset, jestem pewien jakości ich produktów, bo miałem przyjemność się z nimi spotkać, no i zobaczyć na żywo, jak wyglądają te produkty. No i porównałem je do takich zwykłych oczyszczalni, które można znaleźć w takich popularnych sklepach jak Castorama czy Leroy Merlin, czy jakkolwiek się to wymawia.
Leroy Merlin.
I produkuje takie oczyszczalnie. Nazwa tych oczyszczalni to Rotoset. No i tutaj mamy dwa typy do wyboru, albo typ A, albo typ B. <laughs> No i typ A jest to taka oczyszczalnia podłużna, zakopana pod ziemią, a typ B jest to bardziej oczyszczalnia pionowa, która wchodzi pod ziemię, ale tak głęboko dosyć. W dużym skrócie budowa tej oczyszczalni to 4 komory. Mamy dwie komory biologiczne, jedną na wodę oczyszczoną i jedną na ten ściek wstępny. Te biologiczne oczywiście są z tymi tarczami obrotowymi, te złoża, które widzieliście właśnie tam sobie krążą. Dlaczego na samym początku powiedziałem, że są to Mercedesy wśród oczyszczalni?
Trzeba tutaj odnieść się do pewnych publikacji naukowych, na przykład profesora Hendricha. No i jasno tutaj widać wskazywanie na to, że te oczyszczalnie, ten rodzaj oczyszczalni jest dużo bardziej odporny na gorszą kulturę pracy naszego domu. <laughs> To znaczy możemy więcej chemii tam wpuścić do tej oczyszczalni i nie musimy kupować specjalnego papieru, bo widziałem na niektórych forach, że niektórzy sprzedają 17 rolek papieru za 200 zł. Papier do oczyszczalni specjalny. Także nie dajcie się na to nabrać, nie jest to potrzebne. Na pewno jeśli chodzi o oczyszczalnię Rotoset, warto tutaj wspomnieć, że jest wykonana z żywicy poliestrowej i jest to wzmocnione włóknem szklanym. W porównaniu do takich zwykłych oczyszczalni polietylenowych widać tą różnicę po dotknięciu, gdzie w tych zwykłych oczyszczalniach, no można powiedzieć, wręcz ręka się zapada, a tutaj, no tutaj jest to naprawdę solidne, mogą po tym chodzić ludzie. Wszystko, ja wiem, zależy od producenta, ale tutaj producent naprawdę stawia na jakość. No i dla mnie najważniejsza rzecz to niska awaryjność tych oczyszczalni. Tak naprawdę nie ma się co tutaj popsuć. Mamy rzeczy mechaniczne. Pierwsza jest to silnik. No i silnik zawsze możemy wymienić. Druga jest to pasek. Taki pasek trochę wyglądający jak pasek rozrządu w samochodzie. I jego również możemy wymienić. Cała reszta to już jest część oczyszczalni i tutaj nie ma się co popsuć. Oczywiście złoża obrotowe, w które później wlatują nasze nieczystości z domu, mogą po pewnym czasie się zapchać. No i jest to okres 15, 20, 25 lat, wszystko w zależności od tego, jak mocno działają bakterie, więc to oznacza w dużym skrócie, jak dużo produkujemy ścieków w domu. To zależy już od nas i od tego, jak dbamy o oczyszczalnię. Rozmawiając z producentem, wskazał mi on, że nie mieli jeszcze takiej sytuacji, że to złoże obrotowe musieliby wymienić. Także wszystko do tej pory działa sprawnie. Ja uważam, że w domu, gdzie coś zamontujemy, ważna jest bezawaryjność. No a te oczyszczalnie, ze względu na to, że posiadają tylko dwa elementy, które mogą się popsuć, są praktycznie bezawaryjne. Warto jeszcze nadmienić, że ta technologia złoża obrotowego jest już z nami od 70 lat. <laughs> Nie jest to nic nowego na rynku, nikt nie wynajduje tutaj koła na nowo, więc warto się zastanowić, czy my również nie chcielibyśmy takiej małej oczyszczalni u nas w domu. Kolejny typ oczyszczalni to oczyszczalnie wykorzystujące napowietrzanie. I tutaj chodzi o to, że mamy kilka komór w środku danej oczyszczalni, danego zbiornika. No i te bąbelki powietrza, które są puszczane od dołu do góry, wykorzystując grawitację, po prostu unoszenie się, są różnej wielkości. Jedne są większe, drugie są mniejsze i dzięki temu te nieczystości przelatują ze zbiorniczka do zbiorniczka, właściwie z jednej strefy biologicznej do kolejnej, no i są coraz bardziej to oczyszczone.
No i co tutaj może się zdarzyć i dlaczego uważam, że ten rodzaj oczyszczalni nie jest idealny? No przede wszystkim mogą się popsuć te napowietrzacze. No i tutaj problem jest dwojaki, bo musimy oczyścić naszą oczyszczalnię, wybrać całe te nieczystości, ktoś musi to później wymienić. Tak, są również oczyszczalnie, które działają na trochę innych zasadach. Te wszystkie dyfuzory znajdują się od góry i ta wymiana jest dosyć prosta. Są również oczyszczalnie, które nie przelewają bezpośrednio tego ścieku już oczyszczonego do naszej studni chłonnej, bądź nie rozsączają go po podwórku, tylko podlewają nim nasze trawniki. No, ja nie jestem fanem czegoś takiego. Mimo że producent deklaruje oczyszczenie tego ścieku na poziomie 95%, no to ja jednak nie chciałbym tym podlewać trawy, ale może jestem po prostu zbyt przejmującym się gościem, także zostawiam tą ocenę Wam. Dajcie znać, czy Wy byście podlewali trawnik czymś takim. Kolejna moja ulubiona oczyszczalnia, właściwie to nie jest oczyszczalnia, ale zaraz do tego przejdziemy, to tak zwana oczyszczalnia ekologiczna, czyli właściwie szambo gnilne. Nie mamy tam podłączonego zasilania, więc można powiedzieć, że nic nas to nie kosztuje, utrzymanie takiego szamba, ale niestety ono ma dwie podstawowe wady. Po pierwsze, nie zachodzi tam prawdziwy proces biologiczny. Jest to proces taki naturalny, gdzieś tam przelewowy, no i przez to nie możemy być pewni, w jakim stopniu nasz ściek został oczyszczony, a mimo wszystko ten ściek jest wpuszczany do ziemi. No właśnie, no i tutaj przechodzimy do drugiej wady, czyli wpuszczania w ziemię. No niestety te szamba nie są idealne i przelewając się czasami ściek nieprzetworzony również trafi do naszego systemu rozsączania, który jest rozmieszczony po naszym podwórku. No i do czego to może doprowadzić? No w konsekwencji takiej długo, daleko idącej może to doprowadzić do ich zatkania. A kiedy zatkamy ten nasz cały system, który ma się pozbywać tej wody, tego nadmiaru tej wody niby oczyszczonej, no to tak naprawdę oznacza to, że trzeba odkopać to całe szambo, cały ten system i wymienić. Bardzo często przewyższa to koszt początkowy tej oczyszczalni, o której wcześniej mówiłem, czyli Mercedesa, czyli Rotoseta. No i jest jeszcze jeden rodzaj oczyszczalni, a właściwie nie oczyszczalni, ale często pada takie pytanie, czy można przerobić szambo na oczyszczalnię? Pozostawiam to bez komentarza, wolałbym, żeby ludzie nie pytali o takie rzeczy, ale niestety takie pytania również się pojawiają. No dobra, przejdźmy zatem do cen. Ceny, ceny, ceny. Czy te oczyszczalnie różnią się cenowo? Tak i to bardzo. Mercedes, jak nazwa wskazuje, jest najdroższy. Koszt samej oczyszczalni Rotoseta to jest to około 20 tysięcy złotych. Ciężko mi powiedzieć ceny aktualne, ponieważ ceny aktualnie szaleją.
Jeśli chodzi natomiast o taką najtańszą oczyszczalnię, czyli to szambo gnilne, o którym wspomniałem, że to nie jest żaden rodzaj oczyszczalni, no to w markecie możemy już w teorii kupić je za około 6-7 tysięcy złotych. Jeśli chodzi o montaż, to w obydwu przypadkach będzie to podobna cena, także tutaj to pomijam, bo to Wy jesteście skazani na znalezienie firmy, która zrobi to prawidłowo. No jeśli chodzi o ten zbiornik gnilny, no to musicie znaleźć firmę, która udzieli też gwarancji na to. No jak widzicie, różnica w cenie jest kolosalna. Ale czy jest tutaj jakiekolwiek uzasadnienie dla podjęcia tak dużej inwestycji jak oczyszczalnia na złożu obrotowym? Jak najbardziej. Przede wszystkim bezawaryjność. Mamy gwarancję tego, że jeśli prawidłowo będziemy użytkować tą oczyszczalnię, to przez kolejne 30 lat tak naprawdę nie będziemy nic musieli z nią robić. Z kolei jeśli chodzi o zbiornik gnilny, no to jest tragedia. Jest więcej niż pewne, że w ciągu 10 lat będziemy musieli to wyciągnąć. Dzwoniłem do kilku firm, które zajmują się montażem przydomowych oczyszczalni ścieków i na pytanie o montaż takiej oczyszczalni ekologicznej, którą mogę kupić w jakimś markecie budowlanym, wszyscy kazali mi się po prostu zastanowić, czy chcę to robić. Większość z nich wskazała, że zazwyczaj to jest ich główne zadanie. Przyjeżdżają i wymieniają coś takiego na prawidłową oczyszczalnię. Czy to w technologii złoża obrotowego, czy taką klasyczną, napowietrzaną od dołu. Dlatego w mojej ocenie nie warto inwestować w takie zbiorniki, bo jest to nic innego niż, no niestety, niszczenie naszej planety. I przede wszystkim robienie kłopotu sobie, przyszłemu sobie. A pamiętajmy, że za kilka lat na pewno wszystko pójdzie w górę i te oczyszczalnie niestety będą droższe. Także warto już zainwestować w coś porządnego teraz. Pamiętajcie też, że zmieniło się prawo wodne. Mówiłem o tym w troszeczkę innym odcinku. Teraz na górze wyświetla Wam się karta do tego odcinka. Odcinek spotkał się z bardzo dużym uznaniem wśród Was, widzowie. Także jeśli go jeszcze nie widzieliście, to zachęcam do obejrzenia. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dzięki wielkie, jeśli dotrwaliście do tego momentu. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, no i dać suba. Dzięki temu będziecie na bieżąco z takimi materiałami. Mam nadzieję, że udało się Wam uzyskać odpowiedzi na nurtujące Was pytania w temacie przydomowych oczyszczalni ścieków. Jeśli nie, pamiętajcie, możecie zawsze zadać pytanie w komentarzu na dole. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!